Kamera samochodowa 70mai 4K M800 to propozycja dla miłośników minimalizmu. Niewielka, pozbawiona wyświetlacza forma sprzyja dyskrecji montażu, natomiast brak slotu na kartę pamięci i zapis na wbudowany nośnik jeszcze bardziej upraszczają samo urządzenie. Nie musisz dobierać do niej kompatybilnej karty pamięci, ponieważ kosz pamięci jest już na pokładzie. Wideorejestrator 70mai 4K M800 zapewnia doskonałą szczegółowość nagrań dzięki zastosowaniu flagowego przetwornika Sony Starvis 2 IMX678. Kamera przednia rejestruje obraz w ultrawysokiej rozdzielczości 4K z technologią HDR. Rzeczywista skuteczność dowodowa nagrań odpowiada wyżej pozycjonowanym modelom tego producenta, co stanowi atut M800. Dotyczy to naturalnie również przejazdów nocnych za sprawą skutecznego trybu HDR. Szerokie pole widzenia kamery głównej pozwala na rzeczywisty przegląd wszystkich wydarzeń w ruchu drogowym przed pojazdem. Dodatkowo zestaw ten obejmuje moduł kamery tylnej, który rozszerza zakres monitorowania o to, co z tyłu pojazdu, rejestrując obraz w rozdzielczości Full HD z aktywnym trybem HDR. Zestaw Dual Set oferuje zatem kompleksowy nadzór wizualny zarówno z przodu, jak i z tyłu pojazdu. Moduł kamery tylnej odstaje wprawdzie znacząco od kamery przedniej pod względem ilości rejestrowanych detali, jednak znacząco zwiększa użyteczność dowodową materiałów zabezpieczanych przez kamerę. 70mai M800 to nie tylko nagrywanie w czasie jazdy, ale również na postoju. Po podłączeniu do źródła stałego zasilania poprzez jeden z kompatybilnych adapterów zyskujemy możliwość stałego nagrywania wraz z aktywną detekcją wstrząsów. Wybierając wśród kompatybilnych adapterów zasilania, zdecydowanie warto zdecydować się na model 70mai UP04, który oprócz nagrań parkingowych czy zabezpieczenia akumulatora przed rozładowaniem pozwala na łączność zdalną z wideorejestratorem. Zarówno w czasie jazdy, jak i w czasie postoju możemy w każdej chwili podejrzeć to, co widzą kamery, a dodatkowo otrzymywać będziemy również powiadomienia bezpośrednio na nasz telefon o przykładowo zdarzeniach parkingowych. A to jedynie część z zalet tego wideorejestratora.
Subskrybuj nasz kanał na YouTube, obserwuj media społecznościowe i stronę wideorejestratory24.pl.